Może i się nie znamy. Może i nawet nie chcesz mnie poznać. Może kliknąłeś w ten film tylko dlatego, że zainteresowałem cię miniaturką albo tytułem i tak naprawdę nie chcesz oglądać tego filmu. A ja cię w tym filmie nie chcę sztucznie motywować, nie chcę sztucznie zmieniać twojego życia, żebyś powiedział sobie, że tym razem zmieniam swoje życie i tak naprawdę nic z tym nie zrobił. Ale chciałbym ci przekazać coś, czego tak naprawdę nie widzisz. Życie, które jest poza właśnie tą kamerą, poza tym, co ludzie pokazują. Bo jak sobie popatrzysz na danego piłkarza, nie? Jak wychodzi na to boisko i sobie pomyślisz, też bym chciał wyjść na to boisko, to sobie nie myślisz o tych latach treningu, które on musiał poświęcić, żeby w ogóle wyjść na to boisko, tylko myślisz o tym, żeby na nie po prostu wyjść. Tak bez przygotowania, bez niczego, albo z krótkim przygotowaniem i zawsze sobie myślisz o tej drodze na skróty. I porównujesz się do tych osób na tym Instagramie, na tym YouTubie i sobie myślisz, że chciałbyś tak mieć, że chciałbyś to osiągnąć, ale bardzo często nie chciałbyś tego osiągnąć. Bardzo często nie myślisz sobie o tym, co ten chłop musiał poświęcić do tego, żeby faktycznie osiągnąć to, co widzisz na tym ekranie, albo to, co ci opowiedział, nie? I popatrzcie na to. Każdy by mógł powiedzieć, że chciałby sobie usiąść na takiej górce, że chciałby mieć takie widoki, że chciałby to zrobić. Ale jakbyś chciał, to byś pochodził sobie wokół bloku, zrzucił wagę, to byś zaczął robić jakieś spacery w lesie, jak-, jakieś malutkie podejścia w swoich okolicach. Po prostu zająłbyś się czymś, żeby faktycznie zrobić kroki do tego, żeby to osiągnąć. Czyli jakbyś chciał sobie siedzieć na tych widokach, żeby oglądać, co tutaj się dzieje, żeby widzieć te same widoki, co ja, to byś musiał podjąć te same kroki, co ja podjąłem wcześniej, albo bynajmniej podobne. Więc jeżeli widzisz na tym Instagramie tych ludzi, to najpierw sobie pomyśl, jaką drogę musieli przejść i wtedy rozłóż sobie to na czynniki pierwsze. Jeżeli zobaczysz właśnie te osoby, które zarabiają miliony, setki milionów i chcesz dosłownie powtórzyć to samo, co oni, to sobie pomyśl, co oni musieli przejść wcześniej i przejdź tą samą ścieżkę, co oni, tylko od samego początku, a nie to, co aktualnie robią. Bo jak sobie pomyślisz o osobie, która zarabia dziesiątki milionów na tym, żeby sprzedawać kursy, jak zarabiać pieniądze, to on od tego nie zaczynał. On najpierw musiał zarobić pieniądze w inny sposób niż sprzedawanie tych kursów, więc nie zaczynaj od sprzedawania tych kursów, tylko zacznij od tego początku, od którego on też musiał zacząć. I stawaj się o jeden procent lepszy każdego dnia, tak jak ja teraz. Nie od razu wszedłem na tą górę, tylko na początku musiałem pochodzić sobie wokół bloku, później spacery po lesie, później dłuższe spacery, później jakieś krótkie podejścia, aż w końcu mogłem sobie wejść na coś wyższego, pojechać i delektować się tym, bo wszedłem tutaj w dwie godziny. Strasznie szybko tu wszedłem, dlatego nagrywam ten odcinek, bo chcę się podelektować trochę widokami. Zjadłem sobie bułkę z szynką, suchą bułkę z szynką, bo przy tych widokach to jest naprawdę coś cudownego, ale już zaczyna tak wiać, że muszę iść na ten szczyt, a szczyt dosłownie przede mną. Kocham was naprawdę. Zwiewa mnie stąd, więc spadam stąd. Jezu, mata, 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 ale by poleciała. Trzymajcie się, kocham was, cześć.